Fame MMA, widzowie, nowy trailer, podobno jest piosenką. Sarius X Smolasty, zobaczmy to.
Filipek, nasz mamin synku. Co powie cała rap gra, gdy wyjdę po złamaniu ręki, po operacji, bez treningu, prosto z melanżu i napierdolę cię jak psa przed całą Polską? Powiem ci, co się stanie.
Fajna piosenka jak na razie.
Ocenisz moja nutkę na kanale Dababy, za zobaczenie zapraszam na mój koncert.
Ocenisz moją nutkę na kanale Da Baby, za zobaczenie zapraszam na mój koncert. Siema Da Baby, dzięki. Wiesz co, kurwa, nie wiem, wiesz co, ja trochę już mam... Jeszcze jak kiedyś miałem mniej widzów, to może bym się sprawdził, ale teraz tak kurwa, wiesz, nie słucham jakichś randomów. Ale dzięki za trójkę. Thank you for donate, Da Baby.
Zakończę twoją karierę i w rapie, i w MMA. Zakręcę twój kurek z forsą. To twój czas, Filipku.
Wow. No kurwa, jakie przedsięwzięcie.
Oni znowu mają problem, który nie dotyka nas.
Ej kurwa, fajne w chuj, w sumie to jest zajebisty pomysł zrobić na trailer piosenkę.
Już nie wrócą.
Wiadomo, że tam KSW robiło te, że tam był Biała, Spaluch chyba i tak dalej, i Żabson był już takie koloseum, ale kurwa, zajebiste.
Który nie dotyka nas.
Więcej pauzuj i wypierdalasz z tego streama, Szymonek. I tak masz 19 wiadomości i to jest wszystko, więcej pauzuj. Proszę.
Już nie wrócą stare fobie.
Jest taki raper Young Multi, może byś ocenił jego nowa nutkę, jest naprawdę dospermiona.
Dziękuję za 100 bicików. Wiem, ocenialiśmy, mega dospermiona nutka, słuchajcie ją, widzowie.
Nie ma na to szans, nie ma na to szans. Oni znowu mają problem, który nie dotyka nas.
<laughs> Sorry.
Który
Minecraft, kurwa. <laughs> Chodzący Minecraft. Norman Parke.
Który nie dotyka nas. Już nie wrócą stare fobie. Nie ma na to szans, nie ma na to szans.
Ej, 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 kiedyś jadłem tylko miód jak Winnie the Pooh. Ej, czułem wielki chłód, nie pomagał puch. Mały chłopak z wielkim sercem chciałby wyjść na plus. Łatwiej jest zbudować mur, kiedy wszędzie blues.
Się bić bez przerwy, życiem, które nie szczędzi. Dla bliskich wersy, a dla wrogów no mercy. Chcesz bić, być pierwszy, czemu kłamiesz bez przerwy? Droga chyba nie tędy.
Droga chyba nie tędy.
Chcemy być nieśmiertelni jak te legendy, o których pismach węższe historie za drzwi zamkniętych. Chcemy być bezczelni, ale z szacunkiem dla wszystkich braci.
Kurwa, dojebany jest ten klip, serio. Tak bez pucy dla Rubego, ale dojebany klip. Wiadomo, że nie on kręcił, on tylko usiadł. <laughs> Ale kurwa, naprawdę dobry klip.
Chcemy być bezczelni, ale z szacunkiem dla wszystkich braci, na których liczę tutaj podwójnie.
Oni znowu mają problem, który nie dotyka nas. Już nie wrócą stare fobie.
Nie ma na to szans, nie ma na to szans. Oni znowu mają problem, który nie dotyka nas. Już nie wrócą stare fobie. Nie ma na to szans, nie ma na to szans. Zna mnie każdy, kto ma znak. Nawet diabeł mówi ha, kiedy widzi ja. Działam po kryjomu sam, bo mam komu polewać. W moim domu mieszka fart, nigdy już nie będę sam gdzieś słaby. Powiedz, wiem, że teraz kochać mnie dużo łatwiej. Za późno na szansę, czuję tylko nienawiść. Jestem twoim czasem, teraz musisz zapłacić jeden błąd. Złoty strzał, lecą z góry granaty. Chcę cyfry, nie funky, chcę krwi i na bank dziś to znajdę jak
Kurwa, jak oceniłeś nutę tego spermiarza, to moja też, zobacz, naprawdę teledysk oddaje.
Pomyślimy, da baby. If you real da baby, send donate w dolarach, kurwa.
wampir. Niech inni się martwią, dam im czysty hardcore. Złapać ich siłę jak dziękuję, nie ma za co. Niech kochają, nienawidzą i niech płacą. Oni znowu mają problem, który nie dotyka nas.
O!
Już nie wrócą stare fobie. Nie ma na to szans, nie ma na to szans. Oni znowu mają problem, który nie dotyka nas. Już nie wrócą stare fobie. Nie ma na to szans, nie ma na to szans.
Nie ma na to szans, nie ma na to szans.
Kurwa, dobre to jest. W ogóle robić muzę na trailerach to też jest dobre, bo to jest w chuj repetywne. Wieczne promo.
W ogóle działa?
<laughs> Co jest, kurwa?
W ogóle działa?
Aha.
Borys Mańkowski, I'm going to smash your face in and send your brain into a different dimension. <laughs>
Kurwa, mocne. Nowy poziom widzę. O.
Maksym, za każdym razem, gdy się spotykamy, to mam wrażenie, jakbym witał się z dzieckiem.
Aron, powiedziałeś ty.
Nie czuję w tobie charakteru.
A.
2 października wykonam swoje zadanie i gwarantuję ci, że zakończę twoją przygodę w Fame MMA i skończę ją na tyle brutalnie, że nie będziesz miał powrotu ani do teamu Kasi, ani do modelingu.
Siorbik, dziękuję bardzo, witam. Dzięki za drugi miesiąc.
Na tej gali jedyną walką, którą stoczę, to będzie walka z moją własną wagą.
Shelly, pamiętaj, szykuj nosze i butle z tlenem już na pierwszą rundę.
Z tym mikserem.
Jesteś dla mnie czystą formalnością.
<laughs>
Do zobaczenia.
Kurwa, mocne. Serio.
Napiwek od fanki.
Luis Wine ma tak na nazwisko? O kurwa. Dziękuję bardzo za 3 złote, za napiwek. Nie no, mocne to jest fuj.
Tutaj pod
Serio. Dominacja została pokazana. Reaguj mocniej, a ty jeszcze jesteś na tym kanale? Wypierdalaj łysy. Czekaj. Idziesz na Just Chatting? Chcesz się do czegoś przydać?